Cześć, niech was Bóg błogosławi. Jestem przy Bazylice Świętego Wojciecha w Mikołowie. Wcześniej kupiłem w księgarni Lumen dwie soczyste książki gładkie nowe, bo ta już jest postrzępiona od kilku lat. A to jest nowa wersja. Jedna książka czterdzieści dwa, zapłaciłem osiemdziesiąt cztery. W domu mam zeszyty od czterdziestu sześciu do dziewięćdziesięciu. Potem jeszcze będzie dziewięćdziesiąt, sto czternaście. Ostatnio w poprzednim fragmencie zakończyło się na Ja, Jezus, kocham Cię. To były pierwsze słowa, jakie Jezus zapisał po tym kryzysie. Zrobił to dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. Powoli, bardzo powoli, krok po kroku i zawsze bardzo delikatnie Jezus podchodził coraz bliżej mnie.